Witam Państwa najserdeczniej. Kolejny odcinek z serii o podatkach i prawie podatkowym Myśli Niepoprawne jest nawiązaniem do wątków, które wzbudziły zainteresowanie, a były poruszane w poprzednich, nawet czasami dość odległych odcinkach. Podatnicy zastanawiają się nad fenomenem tego prawa jurysdykcyjnego, czyli tego prawa wynikającego z orzecznictwa sądów zarówno krajowych, jak i wspólnotowych. I, i, no i mają pewne, zadają takie dość podstawowe pytania, na ile te wyroki są wiążące, w jaki sposób je mamy bezpośrednio, my, obywatele, bezpośrednio stosować. A w ciągu ostatnich kilku miesięcy mieliśmy dużo wyroków polskich, czyli dotyczących prawa polskiego, do, związanych z polskim prawem podatkowym, wydanych zwłaszcza przez Trybunał Sprawiedliwości, czyli mówimy o tym, rozwijamy wątek prawa jurysdykcyjnego, ale już tego sądowego prawa jurysdykcyjnego. Zresztą tu nie bez powodu jaką dodatkową kanwą jest obecna dyskusja na temat wyroku Trybunału Sprawiedliwości, który nie dotyczy, to prawda, problematyki podatkowej, no ale wiąże się z, tam, z izbami Sądu Najwyższego. Słyszymy bardzo kategoryczne poglądy, które wyrażają ci, którzy są zwłaszcza zwolennikami no, nadrzędnego charakteru owego prawa wspólnotowego nad prawem krajowym. Czyli jesteśmy w ogniu jakiejś dyskusji politycznej, która, która ma jakieś tam przełożenie, jakiś tam sens również prawno-podatkowy. I dzisiaj chciałbym się odnieść tylko do prawa jurysdykcyjnego w wykonaniu Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i poruszyć ten ważny wątek, jak należy postąpić, jak ma nastąpić podatnik, bo tu nie patrzymy to z perspektywy władzy. Prawa jurysdykcyjnego, nie, które jest wynikiem stosowania praw, interpretacji, interpretacji wyroków przez władzę wykonawczą czy też przez sądy, tylko tego swoistości prawa jurysdykcyjnego versus obywatel. Podatnik wie, że zapadł wyrok, który dotyczy prawa polskiego. Ten wyrok stwierdza, że jakieś regulacje, jakieś przepisy prawa polskiego w brzmieniu, w którym który obowiązuje lub obowiązywał, są zdaniem tego sądu niezgodne z prawem wspólnotowym, a dokładnie on stwierdza, że prawo wspólnotowe sprzeciwia się takiemu, takim przepisom w takim to rozumieniu, bo prawo, Trybunał nie interpretuje prawa krajowego, on przyjmuje taką interpretację, jaką przyjął ten, kto ją przyjął, czyli zwłaszcza z reguły to sąd, bo to sąd zwraca się do sądu, sąd zwraca się do Trybunału. I idzie o to, na ile my to mamy, bez, możemy to, tę, te prawo jurysdykcyjne wspólnotowe zastosować bezpośrednio, czyli przyjąć do tego dobrodziejstwa prawa odczytanego. To byśmy byli przez wiele lat pod wpływem takiej dość ciekawej doktryny o bezpośrednim stosowaniu wyroku. Że jeśli jest wyrok nawet nie dotyczący prawa polskiego, to on jest częścią prawa obowiązującego i my wszyscy mamy, nie wiem, prawo czy obowiązek, niektórzy mówili prawo, niektórzy obowiązek stosowania tych wyroków i mamy nadać im pierwszeństwo przed prawem krajowym. Czyli można powiedzieć tak, skoro sąd, Trybunał Sprawiedliwości uznał, że ten przepis jest, on nie, a przepis jest ciągle nieuchylony przez ustawodawcę krajowego, jest, jemu sprzeciwia się prawo wspólnotowe, to my możemy ten, co z tym przepisem zrobić? Nie sąd, tylko my, obywatele, pominąć, nie stosować, jakby nie derogować, bo my nie możemy niczego derogować, ale y, możemy go nie stosować, czyli stosować bezpośrednio wyrok. No my jesteśmy od, od dłuższego czasu, byliśmy tak, no, nazwijmy to, epatowani wręcz, że to jest ten sposób postępowania, to jest właśnie ta cywilizowany podatek. Y, okazuje się, że to nie jest takie proste, to nigdy nie było. To było takie pewne nadużycie albo wynikające świadome z takiej, tego lobbingu medialnego, albo też, no, albo też po prostu wynikające z niezrozumienia fenomenologii tego zjawiska. Dopóty przepis obowiązuje krajowy, dopóty podatnik ma go stosować. Niezależnie, czy to jest przepis uprawniający, czy zobowiązujący, czy nakazujący. Jeżeli Trybunał stwierdził, że ten przepis jest sprzeczny z prawem wspólnotowym, w tym znaczeniu, że jego temu sposobowi interpretacji, który Trybunał przyznał, przyjął Trybunał jako dla niego jako wiążący, bo on oceniał ten sposób jego interpretacji, czyli normę prawną wynikającą z tego przepisu, na przykład normę, którą wyraził w tym sprawie sąd, określił ją sąd, i tryb, że ta norma jest sprzeczna z normą wyższego rzędu prawa, dla niego prawa wspólnotowego, to, no to pytanie, czy, czy, czy nastąpiło to, co się nazywa derogacją, nie nastąpiło. I teraz są jakby dwie ścieżki postępowania. Jeżeli poprzez zmianę interpretacji tego przepisu, czyli ciągle jesteśmy w granicach jego interpretacji, I nie jest to interpretacja contra legem. Można zapewnić zgodność prawa, zgodność norm prawa polskiego z prawem wspólnotowym, to oczywiście taką, taką czynność może wykonać również sam podatnik. I on może, on może ukształtować swoje prawo odczytane na podstawie poglądów prawnych wyrażonych przez Trybunał. Oczywiście ten pogląd może nie być podzielany przez władzę wykonawczą, ani także przez sąd. Ale on, działając w dobrej wierze, to jest to bardzo ważne, działając, w, interpretując prawo w dob- przepisy prawa w dobrej wierze, kształtuje treść normy prawnej w granicach treści przepisu prawa, którą można tą treść zinterpretować w ten sposób, nie zaprzeczając tej treści, tak aby norma prawna prawa polskiego, bo my stosujemy ciągle prawo polskie, była również zgodna z poglądem prawnym na ten temat wyrażonym przez Trybunał Sprawiedliwości. Natomiast jeżeli ten przepis nie da się tak zinterpretować, aby zapewnić zgodność jego normy prawnej z prawem, z poglądem co do treści prawa wspólnotowego, no to pytanie jest, czy my możemy po prostu tego, ten przepis nie zastosować, czyli pominąć go. No i tu ukształtowała się taka dość ostrożna praktyka, że jeżeli wyrok jest po pierwsze jednoznaczny w tej poglądzie, czy ten pogląd co do sprzeczności jest jednoznaczny, czyli taki zero-jedynkowy, ta treść jest sprzeczna, norma prawna, każda norma prawna wynikająca z tego przepisu będzie przy różnych metodach jego interpretacji będzie sprzeczna z prawem wspólnotowym, to jest po pierwsze, czyli jest, wyrok jest jednoznaczny w swojej treści i przede wszystkim jest bezwarunkowy, czyli można go zastosować bezpośrednio, bez jakichkolwiek działań ze strony państwa członkowskiego, w tym sądów, czyli że nie pozostawił Trybunał pewnej kognicji działaniom czy też prawodawczym, czy też jurysdykcyjnym ze strony krajowej, no to podatnicy, yy, szerzej obywatele mogą, nie muszą, mogą dokonać tej, tego, tej, tej operacji, operacji polegającej w istocie na ukształtowaniu normy prawnej stosowanej z pominięciem, pominięciem tej części całości lub części przepisu, który został uznany za niezgodny z prawem wspólnotowym. Czy my możemy się pomylić, kształtując tego rodzaju pogląd? Pomylić się w tym znaczeniu, że nasz pogląd prawny może być uznany za nietrafny, za błędny. Nasze działanie na podstawie tego przepisu może się okazać, czy nasze działanie może się okazać de- deliktem, czyli bezprawnym, mieć cechy bezprawności? Oczywiście tak, no bo przecież wyroki Trybunału, podobnie jak wszystkie inne zdarzenia normatywne albo związane z kształtowaniem poglądów prawnych na temat treści norm prawnych, podlegają ocenie i są, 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 możemy się różnić, tak jak możemy się różnić w poglądach, jak do tej pory się różniliśmy i będziemy. Różnice między, między prawem jurysdykcyjnym, wewnętrznym, co do treści danego przepisu, norm prawnych wynikających z danego przepisu, są różnice de lege lata. Już nie, a już nie mówiąc o tym, że jeżeli wchodzimy w tą sferę związków, tej pogranicza między prawem krajowym, a jednak prawem kształtowanym przez organizację, do której należymy. I jeśli chodzi o taką czystą zachowanie praktyczne, no to ci podatnicy, którzy nie należą do tych świętych krów, którzy nie mają jakiegoś dziwnego parasola, a zwłaszcza, że są objęci takim immunitetem jurysdykcyjnym, to tak, to przecież to jest, ja wiem, że poprawność zabrania o tym mówić, ale w tym cyklu, nie tylko w tym, staram się nazywać rzeczy takimi, jakimi je dostrzegam. Przecież są podmioty, które należą do tych naszych protektorów, no i których tam nie bardzo się przejmują treścią polskich przepisów prawa, no i narzucają swoje interpretacje. Natomiast większość z nas jest pod pręgierzem tego ryzyka, pręgierzem, a w zasadzie takim, takim dyskomfortem. Mówią, dobrze, stosujesz bezpośrednio wyrok, poczekaj na jego implementację poprzez zmianę ustawy, a jeżeli robisz to bezpośrednio stosując ten wyrok, no, podejmujesz pewne ryzyko, ryzyko, bo przecież prawo, przepis prawa polskiego nie uległ zmianie. Stąd też, no to jeszcze statystycznie tego nikt do końca nie policzył, ale z naszej wiedzy, a jest ona dość no, poparta, no dość poparta, dość, dość szeroka i poparta wiedzą nie zawsze, którą można statystycznie udowodnić jej, jej reprezentatywność, ale jednak wiedzą. To jednak my spotykamy się, że większość z nas jest bardzo ostrożna i mówi, czekamy, aż przepis zostanie uchylony albo zmieniony i do tego czasu stosujemy prawo krajowe, wadliwe, uznane za wadliwe, ale jednak obowiązujące. Tych przypadków w podatkach jest stosunkowo dużo i mamy do czynienia z tą dwoistością, która tu, czyli jakby z postawy przezornej, postawy, która, która, która nakazuje oczekiwać zmiany prawa krajowego zgodnie z treścią, z poglądem wyrażonym przez wyrok, albo ci odważniejsi stosują ten wyrok wcześniej, ale trzymając się, nie interpretując go w sposób rozszerzający, czyli trzymając się zakresu rozstrzygnięcia, czyli tej powagi rzeczy osądzonej, która w tym przypadku ma miejsce. I raczej w tym kierunku Większość z nas zmierza i chyba tak należy to dostrzegać i pojmować, chociaż wiemy, że no, stosując prawo podatkowe, kształtując treść tego prawa odczytanego, również kształtu, które odwołuje się do prawa jurysdykcyjnego, czyli jakby wzbogaca się prawo odczytane o to prawo jurysdykcyjne, to mamy świadomość określonego hazardu, że władza jest nieprzewidywalna, czyli i nie chroni, co nieraz o tym miałem okazję mówić, poglądów prawnych wyrażonych w dobrej wierze, czyli sformułowanych w dobrej wierze poglądów co do treści normy prawnej, to z tym ryzykiem musimy się liczyć, że dopóty, dopóki nie zostanie wykonany w tym zakresie wyrok Trybunału Sprawiedliwości poprzez ten, który kwestionował zgodność z prawem wspólnotowym przepisu prawa, którego się, mówiąc obiektywnie, obrazowo nie da uratować poprzez jego interpretację, dopóki on nie zostanie uchylony, to należy go stosować i poczekać, aż ustawodawca przyjmie swoją wizję, polski ustawodawca, treści przepisu prawa zgodnego z owym wyrokiem. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do tego problemu być może jeszcze, na pewno jeszcze wrócimy nieraz. Tym, na tym chciałbym zakończyć te roz-, rozważania, które wiążą się z prawem jurysdykcyjnym, które, które wiemy, że trochę traci na istotności, ponieważ to kiedyś przewartościowano takiej naszej świadomości, ona trochę fałszywa była, że tak naprawdę to dopiero sądowa, sądowe, prawo sądowe to jest te prawo rzeczywiste, a te wszystkie tam to są jakieś takie inicjacje o szczególnie o, o ograniczonym znaczeniu normatywnym. To, to była pewna, to było pewne przerysowanie. Zresztą nigdy w prawie podatkowym prawo sądowe nie będzie nadążało za ustawodawcą, zawsze będzie w istotnej części dotyczyło prawa, którego już nie ma, no ale które będzie jeszcze stosowane ze względu na to, że sprawy nie zostały przedawnione. Pozdrawiam najserdeczniej, dziękując Państwu za uwagę i dziękuję za wszelkie zachęty. Będziemy się starać nawet w wakacje kontynuować ten cykl ze względu na zainteresowanie widzów. Do widzenia Państwu, dziękuję bardzo.